Dzisiaj otwieram sobie dwieście. Poczekajcie. Sobie jedno otworzyć. Dobra. No to tak. E, dzisiaj otworzymy dwieście siedemdziesiąt jajek. Teraz sobie aktywuję buś, buśty. Nie no, busty. Tak dla, dla, tak dla jaj. Mocniejsze szczęście. Dobra. Gdzie to tutaj? Dobra, no i zaczynamy. Lecimy, no i lawowy tygrys. Dobra, może być. Lawa fok, lawowy tygrys. Bardzo dobrze. Tigera. Zdobyłem lawa tigera. Uuu, dobra. I teraz mi lawa tiger złoty dropnął, to bym zastarał się. Ten inny. Uuu, dwa, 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 dwa. I zaraz będą całe mi zrobić. Uuu, lawowy tygrys! Rzadki. Yeah, boys. Lawa tigery mi dropnęły. Złote, złote, złote. Number. Koty lawy. Koty, koty, koty lawy. Jak to one są z lawy? Happy, happy, happy. Tu, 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 tu. Happy, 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 happy. Cho, chom, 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 chom. Hap, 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 happy, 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 happy. Lawowy tygrysek. Mm. Wbijajcie na loterię. Jak ktoś zapomniał, to przypominam. Wbijajcie na, do, do mojej drużyny. Link. Uwaga. Mówię, mówię od razu. Będzie w koment- komentarzu. Więc od razu mówię, że wbijajcie do grupy Team Adidas Małpeczki. Czy to już koniec? Myślałem już. pięćdziesiąt cztery jajka, dobra. E! No wreszcie. Już się bałem, że mi nie dadzą. Będę nagrywał też z flopy. Przypomnijcie mnie, mi z czego ja miałem... Nie, poczekajcie, w komentarzu. W komentarzu to napiszę ciekawostkę i odpisujcie mi jakie. Dobra, pięć, dobra.
O, lewy, lewy, lewy frog niezbyt często. Lawa frog niezbyt często. I ostatnie jajo kotla. No, no, zobaczmy. Ile ja tego mam? Dobra, dużo. No to wykonaj. Patrzcie, jak, jak to wygląda. Nie no, super to wygląda. Wyposażyłem wszystkie najlepsze. Ile tutaj? sześć tysięcy, te? sześć tysięcy. Dobra. Czemu ludzie mają trzy S X? Napiszcie, jak jesteście w topce. Nie, na razie nie robię rebisa. Nie, w sumie... Dobra, dawajcie, robimy. Lecimy! Boże, jak? Dwa, pięćset procent mam. Musimy sobie nafarmić strylion. Poczekajcie chwilę. O, napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony, kto jest goatem świata dla was. Moim zdaniem to Kylian Mbappé, a jak i też Milik. Haaland, mm, no też możemy powiedzieć. No lubię go. Bardziej Mbappé. Napiszcie w komentarzach, jaki, jaki, kto jest, kto jest goatem świata. No my do tryliona sobie zdobijemy. Już leci. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy zbieracie, czy zbieracie auta z Gum Turbo. No i ja tam no już nie zbieram.
Jak chcecie, to mogę nagrać. <laughs> A to będzie wkurzające. Cleverbota! Dawajcie, nagrywamy Cleverbota. Już dzisiaj wlatuje odcinek z Cleverbota. Czy tam, czy tam, czy tam jak chcecie. Bota czy Cleverbota? Cleverbota będę. Będę robił. Okej, mamy trylion. Więc teraz lecimy na Koko, kokosa.
Coconut, coconut, ma, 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 coconut, do, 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 do. I'm a coconut. Yeah.
Dobra. Ciu, ciu, cium, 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 du, lu, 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 li, la, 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 la. Ło kurde. Nic mi fajnego nie dupnęło. A w sumie wybie- wybiorę wszystkie dwa to, no i usuwam.
I'm a coconut, coconut, ma, ma, ma coconut. Go, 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 go. I'm a coconut.
I'm a coconut. Co, co? Jak chcecie koty lawy, to piszcie, ale raczej nikt nie chce. Dobra. Dam też te koty. A w sumie usunę już te koty lawy. Zdejmij wszystko. Usuwamy lawowe
Kociaki. Kiciako. Kociaki.
Chyba że chcecie takiego kociaka, to jedna osoba, to cztery osoby wygrają.
Kotek.
No kurde. Dobra. Widzowie, będę kończył. I zaraz wbija odcinek z Cleverbota. Chyba że nie da się na telefonach. Chyba się nie da. Ale spróbuję. No to cześć.